O, dzień dobry. Właśnie się rozpogodziło. Pokażę Wam, też padał. ale wieterek wczoraj lał. Wieczorem, znaczy wieczorem, w nocy też padał. Z rana padał. A właśnie będę... Będę jeszcze. Kiszka z rana jak śmietana. Kiszka z rana jak śmietana. A jak śmietana? Jak meko jest, to śmietana jest.

A już znów no, nieznany zadzwonił. Że o, że kiszkę Krzysztof zjadł. Przepraszam bardzo, ale Paweł Jacek Janek który, Jacek, który pracuje w barze on o rozwozi, posiłki, o szkołach, o ludziach. Był na tym osiedlu. Może i pizzy, nie pizze, inne rzeczy. To pozdrawiam właścicielkę Ule. Wszystkie pracownice, które gotują, już gotują. Ule, ukradnę ci koszulę. Tą, taką kucharską. Będziemy razem gotować. O, ja gotowałem to mógłbym ja tam pracownicę pilnować. Nie, to żartowałem. próbowałem na kuchni. O, mamy dzisiaj piątek, czwartek, piątek, czwartek, nie piątek, tylko szósty czwartek, dzień szósty, czwartek, jak zegarki. Dobra dobre Kiszka Taka właśnie Pieczona Wójcie, Nie wiem który której Piotr odpiera na w swoim Po której godzinie? 9.45 Co? 9.45 No ciekawe jest nawet, jego Tam najlepiej, bo on ja go znam ponad 20 lat on i komputery dla mnie robił ja i, wiem. i komputery wszystko on bardzo dobry jest to, Mutorby wezmę, z przełonem pojadę i wszystkim i wiesz To jest On ci na, na miejscu Zobaczy on weźmie całe te elektryczne Wszystko sprawdzi całe ja te wiem. Jak nie to swój przewód zobaczy jaki to model Całe te, czy to może przewód, czy co? A jak nie, to moment podkręci, zobaczy po prostu, co jest, po prostu, y, tak jak komputery się robi. Całe te, coś może, mogła jakaś dioda, czy bezpiecznik, czy coś, mógł po prostu y, siąść i po prostu tam nie działa. To. A może przewód tylko? A może przewód? To on zobaczy to Bo, yy, składać w ciągu z dwóch kawałków. Tak samo w komputerze. I będę zajął, on sprawdzi. Po to w tym jest. Może z przewodem, bo to szybko to nie... Bo było... Tak samo jak w komórce było. Tamtej, co miałeś. Przerwany, bo ja też miałem. I przerwany... Cały te... Sprawi, zobaczy. To jeszcze Powiem! O dziesiątej wyjadę ty. Prawda Wojtek Wojtek. O dziesiątej? No będzie otwarte o dziesiątej. Co? O dziesiątej będzie otwarte już. 9.45 otwiera. <laughs> o. Widzisz? Ja zrobię A dziękuję. Aż. Tychlon podziałem ja. prawie, żeby się oddech, to wystarczy. Nie, Ojciec. No nie. <noise> nie, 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 tak, tak, tak. nie, nie, tak, nie, tak, tak. nie, no właśnie, widzicie. nie, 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 O. Ja. nie, nie, a wziął kaszankę jeszcze ma kaszankę i ja też z samego rana kaszankę, a jest A ten nieznany mówi o już, ja, że Krzysztof podprowadził mi kaszankę. Kiszka. Kiszkę. Kaszankę! To może być kaszanka czy kiszka. kiszka jak braciszka. Kiszki też braciszki. Właśnie. Mamusia jak świecze kiszki, kiszki i tak. Mamusia, babcia, muza. Chce ci kiszki? A my mówimy, a daj. Ale babciuniu, kiszki też jakby wręcz I tak to właśnie jest. Zobacz. No Co mogę się jeszcze? O, to lepiej widać. A pozdrowienia dla Emilii Julki i Domunik, do Domuniki z... Markowszczyzny. Markoczyzny. O. Bo tutaj pani wyraźnie... Ja, ja już na pamięć pamiętam. Bo ja wiem, to nie tam nic owo się... Serduszko Lowe, Major. Ja już wiem, gdzie to marko Majora. Do dla EWP. Eweliny, ładne imię. Julii i Dominiki. Mam no karteczkę, mam. Będę pozdrawił. O, niedługo kończę szkołę. Znajdujcie się w życzę? Kończył szkołę, znajdę się stołem. pozostałym. Ulecham, mówili, że już szkołę kończysz. Ale się powstałem A! A mówi, czy będą mogły jeszcze odwiedzić? Mówiły. Ta mówiła. Chcia, Chciała by... O! Nie pamiętasz co powiedziała? Chciała by mieć takiego Wojtka. Chłopaka takiego Wojtka. E. O, nie wstydziły się trzy przyjechać. Co mówisz? Nie wstydziły się trzy przyjechać samochodem. Znaczy przyjechał na weto. Na samochodzie, no. Mercedes. Co? Mercedes czarny. Rozbity. On skupuje samochody. Ja się wyjdzie, żeby opra popchnął. Patata popchnął, mówię Powiedział się mówi, mówi ile chcę zajęło. O już dane a ja mówię jeszcze nie, a gdzie stoi, tu my... a ile chcę za ja mówię dać trzy, on mówi trzy nie dawałem, dwa i pół dam. a dużo tam do roboty, ja mówię będziesz widzieć, nie dużo mówię. Mówi, jak mi sprzedasz, nie odesz tam, to wsiadę lewe to pół tysiąca I dać Ci 3,5 tam. i kupię sobie to No Mam ja te wykupione mi, a ten zabiorę. Mówi. Jego... A, a to da? Ten to Mercedes dach otwarty otwiera się. Ja jego mówi, wyremontuję, bo mam części do pasatów. mówi popchnę na granicę. Ale mówię, a ja mówię, gdzie pcharz? Białoruś, Rosja. Mówi, tak daję dobre pieniędzy, jak nie wiem. A to ma on mówi. Basz to. Mówię, ja takie samochody rozbitki skupuję taniej. I mówi, remontuje i za granicę. A ta wróżka mówi, jak już kupił, wiesz, mówi, już przypadł, już, już mówi, jedzie <coughs> mówi, na granicę. Mówi, wiele samochodów, ja na lewiecie łóżkiem dobrych, ponaprawie mówi, mówi na Białoruś, na Białoruś białorusin przyjedzie, kupuje, hmm. mówi. Daj pieniądze. I... Mówi, że... No pozdrawiamy. Mówi ich serdecznie. Na chcieliby. Chcieliby, czy Nie wiesz. widzisz Pozdrawiamy ich, co mi nas odwiedzili. Wiesz, że tak zarabiam. Mówię. Na samochodzie zrobię. Dobrze. Zarabiam i na lewej No i te też. Te wspaniałe kobiety, trzy co odwiedziły nas. Jeden News, Mówi na lewej, po naprawie wszystko mówi. Pod koniec. A jak no, ładnie pachniały te cholery. Pod koniec. E, a to one ze szkoły wracały. Z Samochodem przyjechały. Pod Moskwę prawie. Ja już rocie, mówię, się, jak już Rocieś mówi, zaczyna się. Mówi, że granicy się kończy się. Mówi, a rocie się zaczyna granicę. Tam, hmm. Na ogólnie miłego dnia przyczołek tych kobiet i dla tych osób, co odwiedziły nas wczoraj. No dziękuję, że mogłem dla was nagrać to. No sami widzicie, jest normalnie. A nie ma takiego czegoś, żeby coś było nie tak. Niech tylko spróbują, powiedzą, tak. Oni po prostu w jakiś sposób zazdroszczą, że nagrywam, pokazuję ludziom, jak jest naprawdę, a nie. Po prostu ludzie wymyślają jakieś głupoty, nieprawdę i po prostu nagrywają rzucają i z tego ludzie później się śmieją. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć, no sami widzicie jak jest naprawdę. No na razie.